Ustosunkować się do pracy szpitala, bo akurat tak się złożyło, że byłem przez kilka dni w tym szpitalu i jestem pełen podziwu dla tych ludzi, którzy tam pracują w tym szpitalu. Szczególnie dla tego szczebla średniego, jeżeli chodzi o pielęgniarki. Są to dziewczyny świetnie ubrane, dobrze uczesane, dobrze uczesane i po prostu te kobiety, mówię dziewczyny dlatego, że wszystkie są młodsze ode mnie.
Kompetentne. Kompetentne. I kompetentne przede wszystkim.
Dlatego po prostu mają one jak gdyby szyk. Wiemy, jaka jest praca w tym szpitalu. Są ludzie różne, starsi, młodsi, jedni chorzy bardziej, drudzy mniej. No natomiast pielęgniarki pracują jak gdyby w świetle jupiterów. Dlaczego? To jest praca na planie. Dzisiaj w szpitalu wizyty trwają od rana do wieczora. Te dziewczyny pracują jak gdyby pod presją tych, którzy odwiedzają tych chorych.
Serwatorów.
Dlatego tutaj chciałbym na ręce pani dyrektor złożyć podziękowania za, za tą pracę i dzisiaj jestem przekonany już chyba do końca, że ten szpital musi być.